Siemanko, z tej strony Lama Girl, witam was na moim odcinku, na moim kanale i dzisiaj wam pokażę wszystkie moje rysunki, szkice, malunki. I najpierw zaczniemy od rysunków. Pierwszy rysunek lama, drugi taka, trzeci lama przy pełni księżyca, czwarty to mieszanka kolorów i szkice magiczna, królik, YouTube. I to robiliśmy w poprzednim odcinku. Google, Roblox, Brawl Stars, SpongeBob, Gumball, Darwin, Lama taka i Pikachu. Te wszystkie. Teraz tutaj mam taki malunek. To jest beznana wyspa. I tutaj mam trzy. Wilk wyjący przy pełni księżyca, kosmos i góry. Mam nadzieję, że widzieliście. No. To teraz taki kanał X Klub Nieumarłych dał mi propozycję, żeby nagrać taki filmik, że mam wymyślić zwierzęta i żeby one były dodane do Minecrafta. Pierwszy to jest jeż, drugi sowa, trzeci to, znaczy trzecie to jakieś ptaki, które latają, nie latają, nieważne. Chomik, mysz i żeby jeszcze była, no nie, nic już. O, a może żeby jeszcze była dodana taka osa, taka trochę upiorna, która tylko występuje w nocy. A za dnia ona się w ogóle nie pali, tak jak creeper i pająk. A jak się zdenerwujesz, to ona cię użądli i będziesz miała tak, że nie będziesz widziała, ile masz serduszek i będziesz miała No, będziesz zatruty. A ona cię nie przestanie kłuć, dopóki ty nie dedniesz. No. Dzięki X Klub Nieumarłych, że mi dałeś taką propozycję, dałaś, w zasadzie dałaś taką propozycję, żebym taki odcinek nagrała. Wybaczcie, widzowie, że wczoraj nie było filmiku, po prostu nie zdążyłam. Więc do zobaczenia do kolejnego filmiku i dzisiaj był filmik dwa w jednym. No. To do zobaczenia do kolejnego filmiku.